Dzień dobry, widzowie, ja jestem Gunboy i dzisiaj będziemy patrzeć, jakie gry lubimy, a jakie nie lubimy gier. No dobra, no to zaczynamy od Vehicle Legends. Lubię tą grę, jest nawet spoko. Field Facility też spoko, ci powiem. Zombie Uprising, no może być. <clears throat> Meep City na pewno nie. Car Factory tego nie. Dobra, tych gier, co nie znamy. Po prostu Emil testuje ten. Tego nie znam na przykład. <clears throat> No, to jest takie fajne, ale ten, to średnie. W topie jest spoko. Bed Wars no w sumie słaby Bed Wars jest na Robloxie. Big Paintball też jest spoko. Spray Paint zostawimy. Tego nie znam. A to jest spoko, zostawmy. Tower of Hell. Nie. Arsenal, bardzo lubię Arsenal. To też jest fajna gra. Block Tycoon nie znam. To kojarzę, ale nie będę tutaj tego ten. No to też jest fajny, tam tańczysz, ale zostawmy. W to nie grałem. Epic Minigames jest bardzo fajny. Prison Life też. MM2 też jest fajny. Funky Friday tam też nawet ok. Brookhaven, no dobra, ok. Fajne, dużo mam tam Game Passów Brookhaven. The Mimic. Nie grałem. Speedrun, bardzo fajna gra. Breaking Point nie grałem. Oj, nie trafiłem. Royale High nie lubię. Nie wiem, co się tam robi tak w ogóle. Gacha Online. A słabo, nie wiem, o co tam chodzi. Blox Fruits nigdy nie grałem, więc ten. Nie mam słów. A to jest fajna gra. Ta akurat. Bee Swarm. Nie grałem, nie wiem, o co. Znaczy grałem, ale nie wiem, o co chodzi. Dobra, na koniec zostawimy. Bloxburg bardzo fajna gra. Cat też fajny. Jailbreak też. Da Hood. Adopt Me jest spoko. W to nie grałem. Zombie Attack też jest takie fajne. Klasyczne. Ale dobra, wracamy do Bee Swarma. Więc. Fajny skinek nawet ma gość. Oj, nawet możemy go przesuwać. Bee Swarm. No pomyślmy.
Dobra, nie rozumiem tej gry, więc okej. Więc no, dziękuję za oglądanie. Miałem nadzieję, że no <clears throat> dobrze ten filmik wyszedł. Chociaż o, nie wiem, po co mieć nadzieję o coś. Więc no <clears throat> zobaczmy, jakie gry sobie zostawiłem. To zostawiłem. <clears throat> To zostawiłem. To nie, to nie. Tego na pewno bym nie mógł zostawić. To jeszcze raz tutaj ten. No to zostawiłem, to zostawiłem. Blox Fruity niszczyłem tam. Speedrun 4 też. Fajne. A to co to? Royal High School. Aha, Royal High School. Mhm. Nie wiem, nigdy nie grałem. Funky Friday. Epic Minigames Prison Life. Phantom Forces. No, Blocky Tycoon, Tower Defense. Flag Wars, Spray Paint, Bed Wars, Flying Things and People, Big Paintball, Livetopia Natural Disaster Survival, bardzo fajne. Sting tutaj. No i dobra, takie rzeczy zostawiliśmy. YouTuberzy też tutaj są, ale nie chcę ich tam robić, więc do widzenia.